Była niesamowicie inteligentna, pracowita i skromna, ale potrafiła walczyć jak lwica, na przykład o prawa kobiet. W nieprzychylnej kobietom XIX-wiecznej Europie zdobyła to, czego nie udało się wielu innym naukowcom. Została profesorem zwyczajnym Sorbony, podwójną laureatką Nagrody Nobla i do końca życia oddanym i kochającym naukę człowiekiem. Jasne, mówię o Marii Skłodowskiej-Curie. Dzisiaj, 7 listopada, byłyby jej urodziny. I zanim opowiem o niej więcej, chciałem z okazji urodzin Marii pokazać Wam nowy serwis Nauka to Lubię. Dzisiaj jest jego premiera. Z prostego bloga naukowego, który zakładałem wiele lat temu, Nauka to Lubię stała się dużym portalem naukowym. Ten nowy ma większą przejrzystość, nowy design, jest zintegrowany z serwisem naukowym dla dzieci, czyli z Juniorem. Dokładnie rok temu założyłem kanał Nauka to Lubię Junior na platformie YouTube. Zresztą od kilku tygodni emituję na nim cykl matematyczny dla dzieci. Polecam go. Dzisiaj natomiast otwieram serwis naukowy dla dzieci Nauka to Lubię Junior. Jeżeli jesteś rodzicem, jeżeli masz w swoim najbliższym otoczeniu, w swojej rodzinie dzieci, zerknij na Juniora z dziećmi. Znajdziecie tam ciekawostkowe wpisy, ale także różnego rodzaju materiały do darmowego pobrania. Zerknijcie i napiszcie, jak Wam się ten nowy serwis podoba. A wracając do Marii Skłodowskiej, wtedy jeszcze nie Curie. Niby każdy ją zna, ale kilka lat temu czytałem wywiad z ówczesną panią dyrektor Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie i pani dyrektor wspominała, że podczas jednej z wystaw o Skłodowskiej, wystaw, które miały miejsce w Japonii, doszła do wniosku, że nasza noblistka jest tam bardziej znana niż u nas w Polsce. Zresztą w Japonii biografia Skłodowskiej jest lekturą w szkole. U nas w szkole mówi się o niej dosyć oszczędnie, choć w sumie to i tak sukces, bo o innych polskich naukowcach nie mówi się w zasadzie wcale. Urodziła się w Warszawie w 1867 roku. Polski wtedy nie było, a zaborcy nie pozwalali się kobietom kształcić. Tatę Marii, nauczyciela podczas antypolskich represji, wyrzucono z pracy. I ten fakt w zasadzie postawił rodzinę Skłodowskich pod finansową ścianą. Maria miała fenomenalną pamięć, którą ćwiczyła na przykład przeglądając książki swojego ojca, czy ucząc się na pamięć wierszy. To tata, jak później wspominała, zawsze znajdował czas, by opowiadać na jej, czy opowiadać jej o nauce i odpowiadać na jej dziecięce pytania. Większość z tych pytań dotyczyło właśnie nauki i technologii.
Po skończeniu gimnazjum żeńskiego w zasadzie skończyły się jej możliwości kształcenia, ale Maria chciała więcej, chciała dalej. Jedynym wyjściem był wyjazd za granicę, a marzeniem paryska Sorbona. Tyle tylko, że Skłodowscy byli biedni. Przez jakiś czas Maria i jej siostra Bronia uczyły się w tajnym tzw. Uniwersytecie latającym. Latającym, bo każde zajęcia odbywały się w innym miejscu, w innym mieszkaniu, po to, by nie zostać złapanym przez policję. Ale dosyć szybko takie zajęcia były dla Marii niewystarczające. Maria ze swoją starszą siostrą Bronią wpadły wtedy na pewien pomysł, na pewien plan. Najpierw do Paryża na studia miała wyjechać Bronia, a w tym czasie Maria miała pracować na te studia, na utrzymanie Broni w Paryżu, między innymi jako guwernantka. Umówiły się, że gdy Bronia stanie w Paryżu na nogi, ściągnie tam Marię i wtedy zamienią się rolami. To ona będzie pracowała na studia młodszej siostry. Taki był plan. Podczas pracy Marii tutaj na miejscu wiele się wydarzyło. Na przykład nieszczęśliwa miłość, nieszczęśliwa, choć odwzajemniona. Maria zakochała się w synu swoich pracodawców, tyle tylko, że jego rodzice uznawali Marię za niegodną. Oprócz pracy w bogatym domu Maria założyła szkółkę dla miejscowych dzieci, a z własnych oszczędności kupowała im m.in. ołówki czy zeszyty. Na wyjazd do Paryża musiała czekać, musiała pracować kilka lat, ale w końcu się udało. Miała 24 lata, gdy wsiadła w Warszawie do pociągu. Jechała czwartą klasą, a droga do Paryża zajęła jej 4 dni. Miała z sobą oprócz kilku ubrań materac i stołek. Na miejscu w Paryżu mieszkała w najgorszych miejscach z możliwych. W pokojach, które wynajmowała w zimowe miesiące, często zamarzała woda w misce czy herbata w kubku. Rzadko dojadała, zdarzało się jej stracić przytomność z przemęczenia. Mieszkając w takich warunkach uzyskała jednak z dobrym wynikiem licencjat z nauk fizycznych, potem drugi z matematycznych, a także przeszła pozytywnie egzamin nauczycielski. Dostała też pierwsze stypendium naukowe i to wtedy poznała podczas pracy w laboratorium swojego przyszłego męża, Piotra Curie. Szukając tematu do pracy doktorskiej, zainteresowała się odkryciami Becquerela. Henri Becquerel był francuskim chemikiem i fizykiem, który odkrył promieniotwórczość naturalną. Gdy Maria wybierała kierunek pracy doktorskiej, promieniowanie Becquerela było bardzo świeżym i bardzo gorącym tematem w naukach ścisłych. Zresztą nie ma się co dziwić. Promieniowanie, którego źródłem są skały, promieniowanie, które przenika przez nieprzezroczyste materiały. Musicie przyznać, że już samo to brzmi dość intrygująco. Pierwsze, co Maria zrobiła, to znacznie ulepszyła metody pomiarowe. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Młoda, nikomu nieznana badaczka na dodatek badaczka z zagranicy, zaczyna zajmować się czymś zupełnie nowym, czymś, co z zaciekawieniem patrzy cały naukowy świat. A zaczyna od pokazania, że ten sławny Becquerel, co to takie cuda odkrywa, poszedł trochę na łatwiznę, bo to, co mierzył, da się zrobić lepiej. Taką właśnie była kobietą. Nie brała jeńców i dlatego wielu z tytułami po prostu jej nie lubiło. Wiele lat później ci najwięksi jej przeciwnicy wyzłośliwiali się, gdy prasa opisywała skandal ze Skłodowską w roli głównej, ale o tym skandalu powiem za chwilę. Jak powiedziałem, Skłodowska w sprawach naukowych nie brała jeńców, ale właśnie takie podejście pozwoliło jej stawiać na swoim, mimo trudnościom, które wielu by powaliły. I dlatego, gdy myślałem o grze, o książce, o polskich superbohaterach, było dla mnie jasne, że jedną z jaśniejszych gwiazd będzie właśnie Maria Skłodowska-Curie. I książka, i gry są dostępne na sklep.naukatolubie.pl. Tak podpowiadam, gdybyście szukali na przykład prezentu, dobrego i mądrego prezentu. A wracając do Marii, badając różne próbki, wiedziała, które ze znanych pierwiastków są źródłem promieniowania. Wiedziała też, jaka jest zależność pomiędzy ilością pierwiastka a ilością promieniowania. Ale w niektórych próbkach coś się nie zgadzało. Gdyby nie bardzo precyzyjne urządzenia i metody pomiarowe, które sama z mężem konstruowała, która sama wymyślała, nie byłaby w stanie odkryć tych nieścisłości. Przyrządy wskazywały, że promieniowanie jest więcej. Maria wyciągnęła z tego wniosek, że w niektórych próbkach jest nieznany wcześniej pierwiastek promieniotwórczy. W ten sposób najpierw odkryła polon, a potem rad. To było ogromne osiągnięcie, za które niestety trzeba było zapłacić bardzo wysoką cenę. Jako pierwsza kobieta została laureatką Nagrody Nobla. Dostała ją za badania nad zjawiskiem promieniotwórczości. Za pieniądze z nagrody wyremontowała łazienkę i wytapetowała pokój. Resztę pożyczyła siostrze, pomogła też znajomym. Niewielką część złożyła na lokacie w banku. Nowatorskie badania dały jej sławę i pozycję naukową. Dla jej męża Piotra tworzono na Sorbonie katedrę fizyki, w której Maria miała zostać adiunktem i kierownikiem laboratorium. Wszystko układało się wręcz idealnie, ale wtedy miał miejsce wypadek. W pierwszych latach badania promieniotwórczości nie wiedziano, że jest ono, promieniowanie, szkodliwe dla zdrowia. Eksperymenty, pomiary wykonywano bez jakichkolwiek zabezpieczeń. Naukowcy zresztą często wykonywali je na sobie. Piotr często cierpiał na bóle mięśni, głowy i ogólne osłabienie. U Marii złe warunki pracy najpierw wywołały gruźlicę, a potem przyczyniły się do rozwoju białaczki. Jej stan pogorszył się, gdy w wypadku zginął jej ukochany Piotr.
Mimo tej tragedii nie zwolniła. Objęła szefostwo katedry po mężu. Prowadziła wykłady, a po kolejnych 2 latach jako pierwsza kobieta we Francji została profesorem zwyczajnym Sorbony. Ale już Francuska Akademia Nauk nie zgodziła się na to, by Maria wstąpiła w jej szeregi. Dwie nagrody Nobla z chemii i z fizyki, profesura, ogromny dorobek naukowy dla członków, wyłącznie męskich członków Akademii nie miał znaczenia. Wybudowała w Paryżu Instytut Radowy, w którym pracowała aż do śmierci. W trakcie I wojny światowej zorganizowała ambulansy, które mogły wykonywać zdjęcia rentgenowskie na polach bitwy. Zrobiła prawo jazdy na ciężarówkę i sama siadała za kierownicą po to, by odwiedzać szpitale polowe i ratować rannych żołnierzy. Wspierała również rozwój polskiej nauki, angażując się w budowę na przykład Warszawskiego Instytutu Radowego. Dzisiaj nazywa się to, czy dzisiaj ten Instytut Radowy to Centrum Onkologii, Instytut imieniem Marii Skłodowskiej-Curie. Walczyła o prawa kobiet, była przyjaciółką Alberta Einsteina. On pisał do niej listy po niemiecku, ona odpisywała mu po francusku. Gdy pierwszy raz się spotkali, ona była już gwiazdą, laureatką Nobla. On był młodym, nieznanym szerzej naukowcem. To dzięki Marii i jej listom polecającym Albert zdobył stanowisko profesora na Politechnice w Zurichu. Zważywszy, że Einstein jest jeszcze bardzo młody, zasadne jest pokładanie w nim ogromnych nadziei i postrzeganie go jako jednego z czołowych teoretyków przyszłości, pisała w jednym z listów polecających Skłodowska. Gdy kilka lat później i wiele lat po śmierci Piotra Curie we francuskiej prasie ukazała się seria artykułów dyskredytujących Marię za romans z żonatym uczonym, Einstein pisał do Marii listy, w których ją pocieszał i radził, by nie czytała tego, co wypisują dziennikarze. Einstein nie wierzył w romans Marii, w romans, do którego faktycznie doszło. A dlaczego nie wierzył? Nie chcę tego zdradzać. Wejdźcie na naukatolubie.pl, tam znajdziecie odpowiedź. Gdy w 1934 roku Maria Skłodowska zmarła, na poświęconej jej uroczystości Einstein podkreślał jej ogromne wymagania wobec siebie, obiektywizm, skromność i oddanie społeczeństwu. Gdyby choć część z tych wartości była obecna wśród europejskich elit, Europę czekałaby lepsza przyszłość, dodawał. 2 lata później, 2 lata po tych słowach, wybuchła II wojna światowa. Nauka to lubię nie tylko na Facebooku i YouTubie. Zapraszam Was na naukatolubie.pl.